Cześć! Jeżeli chcecie zobaczyć, jak zupełnie samodzielnie zrobić koci domek z działającą windą, to zapraszam Was do oglądania tego odcinka.
Cześć widzowie! Dzisiaj razem zrobimy sobie domek. Mój domek będzie inspirowany kocim domkiem. Zacznijmy od tego, jaki karton należy wybrać. Wybierzcie sobie gruby karton. O, ja wybrałam sobie taki dwuwarstwowy. Choć sam karton w pozycji leżącej wydawał się bardzo głęboki, to kiedy go postawimy, wygląda idealnie. Teraz ze zwykłego kartonu, może być już cieńszy, zrobimy sobie pięterka. Ja do tego używam e, takiego zwykłego kartonu. E, zginam go sobie, hmm, o, zginam go sobie tak, w taki sposób, że tu będę miała ładne wykończenie piętra i tu będą mocowania. To wszystko sobie jeszcze będę musiała skleić i te piętra jeszcze sobie przymierzę przed sklejeniem. Piętra dokładam, doginam na wymiar, żeby one pasowały po sklejeniu i teraz zabiorę się za sklejanie. Tutaj w środku będę smarowała klejem na gorąco, to sobie docisnę, stworzę nam to grubą warstwę i tutaj po bokach będę smarowała klejem na gorąco i będę mocowała te piętra. Jeżeli planujemy w naszym domku mieć windę, warto o tym pomyśleć zawczasu i zaplanować sobie miejsce. Dokładamy sobie tekturę. Ja sobie dołożyłam deseczkę, bo akurat taką miałam, ale może to być tektura. I e, zgodnie z jej linią przeprowadzamy sobie nacięcia i te nacięcia będą wskazywać lokalizację naszej windy, którą sobie później zamontujemy. Tak więc jeszcze przed klejeniem wycięłam sobie otwory na windę i zamontowałam szyb windy. To jeszcze nie jest cała winda, to jest tylko początek. I jak mam te pięterka już poprzyklejane, to teraz będę przyklejać windę. Zacznę od tyłu szybu windy i potem jeszcze zrobię boki szybu windy.
I mamy windę wyprowadzoną na dach. Teraz będę robić boki szybu windy. Je sobie zrobię też z tych takich deseczek tekturowych. Może to też być po prostu karton. Sobie tu do boku przymierzę, przytnę na wymiar z jednej i z drugiej strony i będę mocować. Mamy zamontowane piętra w naszym domku i mamy zamontowany szyb windy, więc teraz zabierzemy się za wykonanie samej windy. Udało mi się znaleźć idealne pudełko, które będzie naszą windą. Ono tutaj doskonale pasuje. Winda będzie zamocowana na sznurku, tylko to pudełko muszę doprowadzić do porządku. Kiedy mamy już udekorowane pudełko w środku, to montujemy do niego sznurek. Możemy sobie górę naszej windy też trochę ozdobić. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na dachu. Na dachu ten sznurek jest przełożony tutaj pod tym kartonikiem i tutaj jest przełożony też pod spodem i w ten sposób za pomocą tego sznurka będziemy sterować tą windą. O, winda jedzie w górę i w dół. I zabieramy się za zrobienie tarasu na dachu naszego domku. Najpierw zrobimy sobie szkic, a potem go wytniemy. Pamiętajcie, żeby nie ucinać odtąd, tylko trochę wyżej i sobie to skleić. Wtedy będziecie mieli tutaj ładne wykończenie. I tak to u mnie wygląda po wycięciu. Tutaj sobie przykleiłam klejem na gorąco, jednak to nie chciało za dobrze chwycić, więc sobie pomogłam takimi spinaczami. Od tej strony zawsze trochę one tu pomogą tej tekturze się docisnąć. I poczekam sobie chwilę, aż mi to zwiąże. I jak będę już miała to gotowe, to przejdę tutaj sobie do wykańczania tarasu. Tutaj sklejając to należy pamiętać, że ten sznurek musi mieć luz, nie można go przyblokować i tak samo przy wykańczaniu tutaj tarasu trzeba pamiętać o tym, żeby nie zablokować tego naszego sznureczka.
Taras kociego domku wykończę sobie filcem. Tutaj mam dwa odcienie zielonego, które razem tworzą trzy strefy. Należy też pamiętać o zostawieniu rozcięcia na sznurek, który steruje mechanizmem windy. No to ja sobie teraz to wszystko poprzyklejam. I kiedy mam przyklejony filc na tarasie, to biorę się za montowanie barierek. I tak się prezentuje taras z zamontowanymi barierkami. Tutaj musiałam zrobić takie mocowania, które zakryję później, jak będę dekorować cały domek, tak żeby one były niewidoczne. No i tak to wygląda na ten moment. Tutaj z boku dokleiłyśmy taki niby płotek oraz przycięłyśmy linkę od windy. Jeżeli chcecie sobie przyciąć linkę od windy, to pamiętajcie, że wasza winda musi być na samym dole. Wtedy tej windy nie przytniecie zbyt krótko. I ja do dekoracji tej linki użyłam jeszcze koralików, żeby to fajnie wyglądało. A teraz zabiorę się za wystrój wnętrz i do tego użyję sobie takich różnokolorowych papierów. Ja zaczęłam tutaj dekorować sobie od podłogi. Przykładam sobie kartkę, tutaj sobie palcem dociskam i w ten sposób mam linię, według których będę sobie wycinać i już dokleję sobie ten ostatni kawałek, bo podłogi mam już poprzyklejane. I kiedy mam już wyklejone wszystkie podłogi, to zabieram się za wyklejanie ścian. Przykładam sobie kartkę, przyciskam palcem, tak żebym wiedziała, w którym miejscu mam ją przeciąć i w ten sposób będę sobie wyklejała y, wszystkie ściany w kocim domku. I tak wygląda nasz koci domek po udekorowaniu wnętrza. Mamy położone podłogi, tapety w pomieszczeniach i teraz będę farbami malowała boki oraz wejście na taras. Jeżeli chodzi o malowanie tarasu, zabezpieczę sobie e, tą trawę, czyli filc, e, żeby farby go nie pochlapały, żeby to wszystko pozostało czyste. I tak to u mnie wygląda po pomalowaniu. Zdradzę Wam, że do pomalowania tych elementów użyłam farby do ścian. Nie kupiłam całego dużego opakowania, tylko takie próbki testowe i tymi próbkami pomalowałam sobie te elementy, dlatego że ta farba lepiej kryje.
Wejście na taras zostało pomalowane z dwóch stron i zostaje nam tutaj kwestia wykończenia tej góry i do tego użyję sobie takich cudów. Sama nie wiem, jak to się nazywa, może Wy wiecie, jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Ja sobie to będę tutaj przyklejała i zakryję mi to właśnie tutaj ten karton. Oczka sobie wytnę, nakleję i udekorowałam sobie tutaj to wejście na taras i dorobiłam oczka. Tutaj też przyczepiłam takie wstążki. Ten klej po wyschnięciu zrobi się przezroczysty. Teraz wiem, że jest trochę biały.
Tak się prezentuje nasz gotowy domek. Ja sobie z boku jeszcze domalowałam serduszka. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak robimy wyposażenie do tego domku, to koniecznie zostawcie pięćdziesiąt łapeczek w górę. Subskrybujcie nasz kanał, komentujcie, chętnie odpowiemy na wszystkie Wasze pytania. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się podobał. Domek wyszedł bardzo duży, pomieści z pewnością wiele laleczek i zwierzaczków. Oglądajcie nas i polecajcie swoim znajomym. Do zobaczenia, do usłyszenia. Widzimy się wkrótce. Pa, pa!